Cześć, witajcie, z tej strony Drago, a to jest kolejny odcinek Let's Play Pokémon Fire Red. Cóż, w poprzednim odcinku zakończyliśmy w tym właśnie miejscu, czyli w centrum Pokémon, w miasteczku moim takim zerowym. Potrenowałem Pokémony. Jak widzicie, Charmander posiada już 9. poziom, co jest naprawdę fajne, ale Mankey, który był na 5, jest już na poziomie 8 i dostał nowy atak, który pokażę wam za chwilę. Jest to Low Kick, czyli pierwszy jego atak typu walka. Przyda mi się on bardzo podczas walki z Brockiem, ponieważ prócz tego, że jest naprawdę silny na kamienne Pokemony, ma jeszcze jedno zastosowanie, czyli to się dowiecie w następnym odcinku, w którym będziemy walczyć z Brockiem. Teraz próbuję się dostać do marketu w celu zakupienia potionów i pokeboli. Cześć, mogę w czymś pomóc? Oczywiście, dawaj wszystko, co masz i nie zadawaj pytań. <laughs> Potion i teraz Pokeball. Tak jest, Potion, jak niektórzy zdążyli zauważyć, dodaje naszym Pokemonom 20 punktów HP. Istnieje także Max Potion i Full Potion. Więc tak, Max Potion i Full Potion są już dostępne w późniejszych miasteczkach, ale jakie są ich zastosowania, dowiecie się w swoim czasie. A teraz Gary. Gary, czyli nasz główny rywal w całej grze Pokémon, wyzwa nas i wyśmiewa się z nas, dlatego że nie mamy żadnych odznak, on też nie ma żadnych odznak. No ale dobra, za chwilę będziemy z nim walczyć, ponieważ on jest wielkim nobem i myśli, że jest od nas silniejszy. A to nieprawda. Ponieważ on wysyła Pidgeya, a my wysyłamy Charmandera, który jest naszym mega silnym Pokemonem i spalimy tego Pidgeya na stosie Emberu. Dobra, wiem, że gadam głupoty, ale cóż. <laughs> Jakoś tak, no, wziął mnie. Dobra. Ember po raz trzeci. Świetnie, Charmander. Nie, zrobię tak jak Ash. Charmander, postarałeś się, brawo, jej, Charmander! Tak jest. Ale dobra, chwila powagi, ponieważ my wyskakujemy z naszym potężnym Mankeyem przeciwko najsilniejszemu Pokemonowi naszego przyjaciela Gary'ego, Squirtla, czyli łysego żółwia. Low kick. No, jest dość słaby. Ale i tak lepszy od Tail Whipa. Dlatego rzucamy Scratcha.
Który jest ciut mocniejszy. A Squirtle myśli, że jest fajny, obniżając nam naszą obronę, ale dobra, i tak go pokonamy. Ta walka może sprawić trochę problemów, jeżeli nie macie dobrej drużyny takiej na początek, ponieważ sam Charmander na 16 poziomie nie wystarczy. Na 16 poziomie to już nie będzie Charmander. A widzicie, powiedziałem wam, kiedy będzie ewolucja Charmandera. No dobra, ale ewolucja już niedługo. No więc dobra, walczymy. Scratch. Jak widzicie, użyłem Potiona, ponieważ Squirtle, który teraz zadał mi 8 obrażeń, mógłby mnie wtedy załatwić. I wygraliśmy. Wygraliśmy kolejną walkę z Garym. Oczywiście Gary będzie teraz krzyczał, dlaczego to? O, miałeś farta i już. I teraz uwaga. Czytajcie to, co mówi Gary. Muszę wymyślić sposób, jak się tam dostać. Powinieneś przestać się lenić i ruszać dalej. I uwaga. No dobra, spotykamy Gary'ego. Cześć Gary, jak tam u ciebie słychać? O, tam nieważne, musimy walczyć, ponieważ jestem lepszy od ciebie, bo ty masz słabe Pokemony. O nie, przegrałem, miałeś farta i w ogóle. Ale czekaj, otrzymasz ode mnie radę, ponieważ mnie pokonałeś. No więc tak, Gary jest takim kolegą, który jednak stara się być lepszym od nas. Jak wiecie, w kreskówce Pokémon Gary był największym rywalem Asha i zawsze nim pozostał, jednak zaczęli się zaprzyjaźniać dopiero po iluś tam sezonach, tak. Gary był zawsze lepszy i tak. No ale potem oczywiście Ash, który podróżował przez cały dziwny świat Pokemonów, stawał się lepszy. No i walczył w pewnym momencie z Garym, co <clears throat> dało mu zwycięstwo. Ale naprawdę przez pierwsze odcinki Pokemonów jest naprawdę fajnie to pokazany. Najbardziej mi się podobał moment, kiedy to Ash łapie Krabiego. Pokémon Krab, spotykamy go na pewnym wybrzeżu. I raczej też postaram się go złapać, bo jest fajnym Pokemonem wodnym. I tak, Ash złapał Krabiego, który nie został przetransportowany do jego Pokebola, tylko Pokeball zniknął. O, Charmander otrzymuje level, ja się tu zagadałem. Tak, Krabi został przetransportowany do profesora Oaka, ponieważ jeżeli przekroczymy limit 6 Pokemonów w plecaku, nasze następne Pokemony będą transportowane do tego oto komputerka, który widzieliście przed chwilą obok lady siostry Joe.
Tak, możemy oczywiście w tym komputerku wymieniać sobie Pokemony, czyli dawać jedne, brać drugie. No i Ash złapał tego Krabiego, został on przetransportowany do profesora Oaka. No i dzwoni do niego. Co się stało? Dlaczego mój Krabi zniknął? No i ten mu wyjaśnia, że możesz mieć maksymalnie przy sobie 6 Pokemonów. Pidgey na drugim. Nie. Odmawiam, bo szukamy na czwartym. No i okazało się, że Gary złapał 3 razy większego Krabiego. Ale dobra, wracajmy do gry, bo się zagadałem o tym, jakie to Ash i Gary łapali kraby. No dobra. Tak, poszukujemy Pidgeya, ponieważ las Viridian pełen jest Pokemonów robaków, a Pidgey, który osiągnie ataki powietrzne, będzie niepokonany w tym lesie. Ale dobra, mam nadzieję, że spotkam w końcu Pidgeya na czwartym. A jak nie, to w końcu złapę tego na trzecim i go wytrenuję, ponieważ, no cóż, nie chwaląc się, ale akurat trenowanie latających Pokemonów szło mi zawsze najlepiej. Pokémon Diamond i Perła, czyli <clears throat> przedostatnich Pokemonach, jakie wyszły, miałem Staraptora, czyli ostatnią ewolucję Starliego, też Pokémon ptak. I jako jedyny ze swoich znajomych doprowadziłem go do 50 któregoś poziomu, co było naprawdę fajne. O matko, jak następny Pidgey będzie na trzecim, to go łapiemy, bo uważam, że to nie ma sensu, a Pokemony latające są fajne i łatwo się je trenuje. Zobaczymy. To Pidgey już w tackle, a my Potion nie, Toad nie. Pokeball naprzód! O tak, raz, dwa. Po dwóch? Uuu, szybko. Mam cię, złapaliśmy Pidgeya, dane Pidgeya zostały dodane do Pokédexu. Pokemony leśne. Nie jestem pewien, czy do końca określenie jest dobre, ponieważ Pidgey jest Pokemonem normalnym i lotu. Jednak żyje w środowisku leśnym, no ale także... Nie jestem co do końca tego pewien, ale myślę, że jednak tutaj mają rację, że jest to Pokémon leśny. Ma jak na razie tylko atak tackle, co nie czyni go naprawdę silnym, ale zaraz go się wytrenuje i będziemy mogli przedzierać się przez gąszcz lasu Viridian. Dlatego cóż, ja tu zrobię cięcie i widzimy się za chwilę.
No i już po cięciu, ponieważ Pidgey został wytrenowany. I tak, uwaga. Pokémon Pidgey level 9. Więc podniosłem jego poziom o 6. <clears throat> Trening poszedł naprawdę szybko, ponieważ wraz ze spacją, która dawała mi przyspieszenie na tym emulatorze, wytrenowałem go naprawdę szybko. A teraz idziemy wypróbować nasz atak lotu do lasu Viridian. O tak, przechodzimy przez bramę. Las Viridian. Jeżeli wchodzimy w tej wersji Pokemonów do jaskini bądź lasu, to wita nas naprawdę fajny art, który no, obrazuje nasze położenie. Akurat to mi się w tej wersji naprawdę bardzo podobało. A teraz spotykamy pierwszego Pokemona robaka w tym oto lesie. Jest to Kakuna, czyli ewolucja Weedla, która została właśnie w tym oto momencie zniszczona przez Gast Pidgeya. Tak jest, Kakuna mdleje. No, zawsze to jest mdleje. I tak, tutaj idę po pierwszego Pokebola. Jeszcze w mojej serii nie było to pokazane, ale w różnych miejscach, jaskiniach, lasach, po prostu w normalnych trawach leżą Pokebole. W tych Pokebolach możemy znaleźć naprawdę różne rzeczy, ponieważ możemy znaleźć jakieś po prostu lecznicze przedmioty, takie jak potiony, czy po prostu Pokebole. No ale także możemy znaleźć Pokemony, <laughs> a nie Pokemony, kamienie do Pokemonów. Dla tych niekumatych kamienie pozwalały ewoluować wielu Pokemonom w swoje wyższe formy. Na przykład Pikachu nie mógł ewoluować przez poziom, tylko po prostu przy użyciu kamienia pioruna czy bądź błyskawicy. No, dwie różne nazwy, ale jednak określają ten sam kamień. Pokemonem, który ma najwięcej ewolucji, jest Eevee. Tak, jest to Pokemon, którego Gary dostał w filmie Pokemon. Dostał go od profesora Oaka. I tak, Eevee ma naprawdę dużo ewolucji. Nie pamiętam aktualnie na ten moment ile, ale dodam tutaj adnotację co do ilości ewolucji. Tak, Eevee nie ewoluował sam, po prostu tak. Był to normalny, typ normalny, a potem za pomocą różnorakich kamieni mogliśmy go wyewoluować w elektrycznego, ognistego, wodnego, ciemności, psychicznego. Jeszcze potem został dodany typ trawiasty, typ lodu. Czy ja już wymieniłem wszystkie? Bodajże tak. Ja najczęściej ewoluowałem Eevee'ego w razie potrzeb. To znaczy, jeżeli potrzebowałem Pokemona elektrycznego, a miałem pod ręką kamień elektryczny, co naprawdę rzadko mi się zdarzało, to ewoluowałem go w elektryczny, jak miałem kamień wody, to tam... No, Eevee miał co prawda naprawdę najwięcej ewolucji. A teraz znów się zagadałem i wracamy do gry. Walczymy z pierwszym trenerem w lesie Viridian, czyli Weedlem. Weedlem, łapaczem robali Rickiem, który jest miażdżony przez naszego Pidgeya, który osiągnął już poziom 11. Ma zamiar użyć Caterpie. Czy chce zmienić Pokemona? Oczywiście, że nie, bo Pidgey jest tutaj najpotężniejszym Pokemonem w całym tym lesie. Ale nie jest najrzadszym, ponieważ w lesie Viridian możemy spotkać Pikachu. W tym momencie, o matko, to ja przechodziłem grę bez Pikachu, którego miałem pod nosem. Tak jest, w tym lesie możemy złapać Pikachu. Pikachu jest bardzo rzadki, przez co trochę trzeba jednak się namęczyć, żeby go spotkać. I ja zamierzam to zrobić w trzecim odcinku, czyli w kolejnym odcinku, co będzie już trochę nudniejsze, ponieważ jednak poszukiwanie Pikachu. No ale bez Pikachu nie uda mi się przejść drugiej odznaki, ponieważ jest to odznaka wody, a jak wszyscy się pewnie domyślają, Pokemony elektryczne dosłownie miażdżą Pokemony wodne. A to jest drugi trener Pokemon Robali. Jo, nie możesz uciec, jeśli jesteś trenerem Pokemon. I w tym momencie nasz bohater powinien zdjąć czapkę, plecak, rzucić je gdzieś za siebie i powiedzieć: nie, nie jestem trenerem Pokemon, ale i tak chętnie cię rozwalę moim Pidgeyem. I w tym oto momencie Pidgey ponownie gromi przeciwników. No to pewnie teraz już wiecie, po co mi był Pidgey i te jego poszukiwania. No więc tak. <laughs> Czy Ash zmieni Pokemona? Nie, nie chcę zmieniać Pokemona. Po raz kolejny się na to. Łapacz robali Dog. Wysyła biała matką. Weedle. Tak, nazwy trenerów są naprawdę przeróżne. Ale tutaj to jeszcze nic. Pamiętam, że jak się już dochodziło do końca w starych redach, to byli już goście, po prostu imiona im się skończyły, już się bardzo często pojawiały, powtarzały, że na tej samej drodze było na przykład trzech gości o tym samym imieniu. <laughs> Ale na przykład był jeden gość o jakimś takim zupełnie imieniem z kosmosu. Dlatego Doug wcale mnie praktycznie nie dziwi. Dobra.
Kolejny Pokeball, w którym otrzymujemy Antidotum. Tak jest, Antidotum, czyli jeżeli nasz Pokemon zostanie zatruty przez Weedla, na przykład trującym żądłem, to co kolejkę, no czyli zaatakujemy i wtedy działa trucizna. Trucizna może się zdjąć sama, ale jest to naprawdę długi proces i w 90% przypadków załatwi on naszego Pokemona. Tutaj po prostu specjalnie podchodzę do tego kolesia, ponieważ skoro mam Pidgeya, to możemy łatwo go pokonać. <clears throat> Tak jest. Łapacz robali Charlie. I antidotum leczy naszego Pokemona z tej oto przypadłości, ale trucizna, o, Pidgey dostał Quick Attack. Trucizna także objawia się tym, że jeżeli uciekliśmy z walki, a mamy przy sobie zatrutego Pokemona, to po zrobieniu dwóch, trzech, czy bądź też jednego kroku, nasz ekran nam mignie. Co to będzie oznaczało? Że nasz zatruty Pokemon stracił jeden punkt życia. No, jeżeli mamy jakiegoś zmodyfikowanego Pokemona, ponieważ tak, można tak zrobić. Są specjalne przedmioty, które na przykład powiększają HP, powiększają obronę i jeżeli są Pokemony na jakichś tam poziomach, co mają ileś tam HP, to trucizna nic im nie robi. No i tak, w tych trawach możemy spotkać Pikachu, jednak jest to... Nie zatruj się. Jest, nie zatruj się. Jednak jest to dość niespotykane. Są jeszcze w tym lesie trawy, w których jest już częstsze pojawienie się Pikachu. No ale to w następnym odcinku. A to jest już ostatni trener w lesie Viridian. Hej, zaczekaj, po co ten pośpiech? Nie znam cię, uciekamy. No to jest właśnie dziwne, łapacz robali sami, że każdy może do nas podejść, wystawić swojego Pokemona, który zaraz zostanie zniszczony przez naszego Pidgeya. I został. I po prostu tak nas wyzwać prosto z mostu na walkę. Dobra, Pidgey zyskuje 99 punktów i nie dostaje poziomu. O matko. Dobra, idziemy dalej, bo już jesteśmy naprawdę blisko wyjścia z lasu. Ale i tak pokonam tego Kakunę. Tego, bo jak widzicie niebieski znaczek przy nazwie to chłopak. Tego Kakunę, żeby wbić po prostu Pidgeyowi 14 poziom. Jeszcze tutaj się rozejrzę, bo może jednak przytrafi się Pikachu, to już nie zabierałbym wam czasu w następnym odcinku, ale szczerze mówiąc wątpię. No bo Weedle na piątym. Ale i tak <clears throat> będę walczył Pidgeyem już na spacji, żeby było szybciej. Ponieważ chcę jak najbardziej rozwinąć Pidgeya, no bo jak wiecie, lubię Pokemony latające.
Przez co no Pidgey jest jak na razie naszym najlepszym Pokemonem. Aha, już widzicie, jeżeli ilość ataków, ponieważ każdy Pokemon ma ograniczoną ilość danego ataku, spadnie do połowy, robi się to na napis robi się żółty, a jeżeli spadnie już do gdzieś mniej niż 25%, czyli 1/4 ataków, to robi się ona czerwona. Jak odzyskać dane ataki? Są specjalne przedmioty, które w danej chwili mogą nam dać kolejną możliwość użytkowania ataków, ale także w centrum Pokémon. A to jest Pokédex, ponieważ obiecałem wam go pokazać w poprzednim odcinku i spotkaliśmy jak na razie 9 rodzajów Pokémonów, z czego złapaliśmy 4. Cóż, w sumie nieźle, ale na razie taki Pokédex to mało. <clears throat> A złapanie ich wszystkich zajęłoby naprawdę długo. A uzupełnienie Pokédexu po prostu jest tylko kwestią czasów, ponieważ już niedługo będziemy spotykać coraz to... No matko, program do nagrywania. Coraz to nowsze Pokemony w okolicach Księżycowej Góry i w samej Księżycowej Górze, w drodze do trzeciej odznaki. Tak, to już będzie naprawdę różnorodność. No ale już wchodzimy do Pewter City. Tak, porada. Wszystkie Pokemony biorące udział w walce choćby przez turę zyskują exp. Dobra, ale my tu nie o expie, tylko o centrum Pokemon. Tak, jak widzicie takich, jakby to nazwać, podejrzanych typów, tak jak ten staruszek przy wejściu, którego zaraz zobaczycie, jeżeli tylko zniknie ten napisik. Tak, należy z nimi pogadać. Ja na razie nie mam zbytnio czasu, ponieważ chcę wam jeszcze pokazać no trochę okolice i najważniejsze salę treningową, już ją widać. To jest muzeum tu powyżej, a tutaj mamy już salę treningową, pierwszą salę treningową. Sala Pokémon Pewter City, lider Brock, trener Pokémon twardy jak głaz, ponieważ jak wiemy używa on kamiennych Pokémonów i... No i właśnie, pora na zakończenie odcinka i zapowiedź następnego w następnym odcinku. Walka z Brockiem oraz poszukiwanie Pikachu i początek naszej przeprawy przez Górę Księżycową i jej okolice. No i dzięki za oglądanie, komentował Drago, dzięki, cześć!